Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Jest kilka rodzajów transformacji. Czasem przemiana to eksplozja na przestrzeni lat nastoletnich i początku dwudziestki, zazwyczaj opatrzona napisem naturalna. Innym znowu razem widzimy przemiany bardziej realne, które jednak ze względu na swoją przyziemność nie wzbudzają aż takich sensacji. Mamy także transformacje aktorów, inspirujące przemiany ludzi, którzy zrzucili solidne ilości tkanki tłuszczowej, przemiany kulturystów na sterydach albo po zakończeniu kariery, czy strongmanów po zmianie dyscypliny. Rzadko jednak widuje się kompilacje transformacji ludzi po sześćdziesiątce, a już na pewno nie pod takim kątem, że nagle zyskują pokaźne ilości masy mięśniowej, czy docinają do kości. Być może jest tak po prostu dlatego, że nie chwalą się tym w mediach społecznościowych. Osobiście stawiam jednak na moc skostniałych przyzwyczajeń, które powodują, że zmiana stylu życia w takim wieku jest bardzo trudna. Po drugie, często już występują problemy zdrowotne, mniejsza ilość energii oraz zredukowany poziom testosteronu, który będzie ograniczał to, ile masy mięśniowej znajduje się na naszej ramie kostnej. Widoczny na ekranie wykres odzwierciedla zmiany w poziomie testosteronu u facetów w zależności od wieku. Jak widać na tym wykresie skonstruowanym na podstawie badania z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku na tysiąc czterystu mężczyznach, już od wieku dwudziestu paru lat naturalna produkcja zaczyna wyhamowywać, a poziomy spadają. Jednakże inne źródła mają dla nas bardziej optymistyczne dane, mówiące, że realne spadki zaczynają się dopiero po trzydziestce czy czterdziestce. Tutaj mamy wyniki metaanalizy, która wzięła pod uwagę sześć badań. Jak widzimy, dwie publikacje wykazały, że między dwudziestym a trzydziestym rokiem życia teść może się nawet podnosić. Uśrednione wyniki pokazują jednak, że po czterdziestce dochodzi do jego spadku. Nie jest to jednak zjazd spektakularny. Szacuje się, że mówimy o około czterech dziesiątych procent całkowitego testosteronu oraz jeden i trzy dziesiątych procent testosteronu wolnego rocznie. Różnica między czterdziestym a osiemdziesiątym rokiem życia wynosiła średnio jakieś sto nanogramów na decylitr. Żeby wprowadzić jeszcze trochę zamieszania, dodam, że trafiłem na źródła, które w ogóle nie potwierdziły, by testosteron spadał po czterdziestce. Metaanaliza, która wzięła pod uwagę trzynaście publikacji, nie wykazała, by po czterdziestym roku życia faceci notowali spadek testosteronu. Owszem, między dziewiętnastym rokiem życia a czterdziestym doszło do spadku od przeciętnych czterystu czterdziestu czterech do średnich trzystu siedemdziesięciu pięciu nanogramów na decylitr, czyli o niecałe dwanaście procent, ale potem utrzymywał się on na stałym poziomie do końca życia. A zatem owszem, testosteron z wiekiem spada, ale nie jest tak, że nagle po trzydziestym roku życia męski hormon zalicza wielki zjazd. Trzeba mieć świadomość, że rozmawiamy tu o efekcie rzędu czterech dziesiątych procent rocznie. A zatem transformacje osób po sześćdziesiątce to rzadkość, jednak nie do końca możemy zrzucać to na karb testosteronu.
A udowodnił, że da się zrobić formę dosłownie w każdym wieku. FitOldboy, czyli Wojciech Węcławowicz. Na zdjęciach przed widać przeciętnie prezentującego się starszego faceta. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że takie osoby zazwyczaj posiadają nieco więcej tkanki tłuszczowej. Można nawet powiedzieć, że w porównaniu do przeciętnego sześćdziesięcioparolatka już przed transformacją Węcławowicz był w niezłej formie. I potem nagle mamy przed sobą dociętego do kości gościa z idealnie wyseparowanym środkiem, żyłami na klatce piersiowej i barkach, generalnie jednocyfrowym bodyfatem. Pierwszym elementem, który rzuca się w oczy w tej sylwetce, są bez wątpienia mięśnie brzucha. Rozmawiamy tutaj o trójwymiarowej, symetrycznej, środkowej sekcji. Niezwykle ostry środek zapewnia kapitalny efekt. Ogólnie rzecz biorąc, nie jest to masywna sylwetka. Bez wątpienia za większość efektu, jaki robi, odpowiada po prostu nieziemski poziom definicji. Zrobienie takiej formy w trzy lata sugeruje, że mieliśmy tu do czynienia z pamięcią mięśniową lub po prostu te mięśnie już na ramię były, tylko pozostawały ukryte pod tkanką podskórną. Patrząc na to zdjęcie porównawcze, odnoszę dokładnie takie wrażenie. Już przed przemianą posiadał żyły na klatce, barki także wydawały się posiadać obecne rozmiary. Pozostało zatem przede wszystkim zrzucić balast i utrzymać jak najwięcej masy mięśniowej. Niestety nie znalazłem jego zdjęć z młodości, natomiast Węcławowicz na pewno nie jest człowiekiem z przypadku, a związany ze sportem był praktycznie przez całe życie. Wspomina się, że trenował reprezentację Polski juniorek w pięcioboju. Nie należy zatem zakładać, że rozmawiamy tutaj o kanapowym sześćdziesięciolatku, który nagle obudził się i w trzy lata zbudował sporą ilość masy, dociął do jednocyfrowego bodyfatu, nauczył się wykonywać flagę i inne zaawansowane pozycje na drążku, a do tego trenowanie pięcioboju poszło mu tak dobrze, że zdobył tytuł wicemistrza świata w tej dyscyplinie. Tak naprawdę nie jest to progres wypracowany w trzy lata, to raczej efekt całego życia związanego ze sportem, na który w ostatnim czasie nałożono szlif w postaci redukcji tkanki tłuszczowej i zrobienia formy pod kątem pięcioboju. Odnoszę jednak wrażenie, że ta transformacja przedstawiana jest raczej w formie od zera do bohatera w trzy lata, co może powodować nierealistyczne oczekiwania. Potwierdzeniem tych słów jest artykuł o Węcłowiczu, jaki można znaleźć na viva kropka p l. Czytamy, że tak jak mówiłem, był trenerem kadry Polski juniorek w pięcioboju oraz olimpijczyków Krzysztofa Krawczyka i Urszuli Włodarczyk. Zaczął odpuszczać sobie dopiero po przejściu na emeryturę, co pogorszyło nie tylko jego formę i sylwetkę, ale także stan zdrowia. I tutaj wkroczył jego syn, trener personalny, który przetransformował Oldboya do FitOldboya.
Jak wspominam przy różnych okazjach, wiele badań potwierdza przynajmniej niewielki spadek średniego poziomu testosteronu wraz z wiekiem. A przecież to ten hormon w głównej mierze warunkuje takie cechy u mężczyzn, jak stosunek poziomu masy mięśniowej do tłuszczowej, czy poziom spontanicznej aktywności życiowej z tendencją do podejmowania ryzyka włącznie. I o ile u nastolatków w momencie eksplozji hormonów w połączeniu z dietą i treningiem może dochodzić do fenomenalnych transformacji, o tyle u osób po sześćdziesiątym roku życia takie rzeczy bez dodatkowego wspomagania można uznać za wielce dyskusyjne. Pojawia się pytanie, czy po sześćdziesiątce można budować mięśnie, docinać, czy możliwe jest uzyskiwanie widocznych rezultatów diety i treningu. Jedno z badań potwierdza obserwacje, które są dostępne każdemu z nas. Po prostu osoby starsze, nawet gdy są otyłe, to i tak mają mniejszą masę mięśniową niż gdy były młodsze. Z badania tego wynika, że mięśnie kończyn starszych mężczyzn i kobiet są od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu procent mniejsze, mają znacznie więcej tkanki tłuszczowej i łącznej niż kończyny młodszych osób. Dodatkowo włókna szybko kurczliwe, czyli te, których używasz na przykład przy martwym ciągu, są u osób starszych mniejsze, podczas gdy rozmiar włókien wolno kurczliwych, czyli tych, których używasz wyjmując paczkę lejsów z szafki, jest znacznie mniej zmieniony. Dlatego łatwiej przykładowemu dziadkowi wejść na Kasprowy, niż sprintem dobiec do przystanku. Badania przekrojów całych mięśni wykazują również znacznie mniejszą liczbę włókien mięśniowych. Wyniki te wskazują na stopniowy spadek objętości mięśni wraz z wiekiem, zwiększa się natomiast udział tkanki tłuszczowej i łącznej. Jeszcze ciekawiej dla zawartości tego odcinka prezentuje się badanie o wpływie intensywnego treningu oporowego na odpowiedź hormonalną u młodszych i starszych mężczyzn. I właśnie ta część o wpływie intensywnego treningu bardzo nas interesuje. Nieczęsto bowiem dopuszcza się do badań z dużą intensywnością, które dla nas ćwiczących są najbardziej ciekawe. W tym przypadku zaangażowano do eksperymentu ośmiu trzydziestolatków i dziewięciu sześćdziesięciolatków zdrowych i uprawiających rekreacyjnie jogging. W ciągu dziesięciu tygodni wykonywali oni po trzy treningi tygodniowo, na które składały się wszystkie ważne ćwiczenia wielostawowe, jak martwe ciągi, przysiady, wiosłowania, wyciskania. Wykonywano cztery serie po dziesięć powtórzeń. Po okresie dziesięciu tygodni odnotowano wzrost siły w przysiadzie w grupie trzydziestolatków o około siedemnaście i trzy dziesiąte procent w stosunku do grupy sześćdziesięciodwulatków, gdzie średnia wynosiła dziesięć i osiem dziesiątych procent. Teraz najciekawsze, ponieważ pole przekroju poprzecznego mięśni wzrosło średnio ze stu osiemdziesięciu sześciu do dwustu czterech centymetrów kwadratowych.
w grupie trzydziestolatków i ze stu pięćdziesięciu dziewięciu do stu sześćdziesięciu dziewięciu centymetrów kwadratowych w grupie sześćdziesięciodwulatków. Stężenie całkowitego testosteronu wskutek ćwiczeń wzrosło o dwadzieścia i trzy dziesiąte nanomola na litr w grupie trzydziestolatków oraz o piętnaście i siedem nanomola na litr w grupie sześćdziesięciodwulatków. Dla porównania trzeba dodać, że wzrost testosteronu o piętnaście i siedem nanomoli na litr w grupie sześćdziesięciodwulatków oznacza pójście hormonów w górę o około czterysta jednostek w nanogramach na decylitr. Jednak nic co piękne nie jest zbyt trwałe. Są to uśrednione wyniki uzyskane z krwi bezpośrednio po treningu, w związku z czym już po około godzinie parametry powinny stabilizować się mniej więcej na wcześniejszych poziomach. Jednak nie zmienia to faktu i jednocześnie wniosku z przytoczonego badania, że nawet u osób po sześćdziesiątce możliwe jest zwiększenie siły i obwodów mięśni. W tej publikacji pokazano, że owszem efektów takich jak u cały czas świeżych trzydziestolatków osoba dwa razy starsza nie doświadczy, ale i tak może czerpać z treningu wszystkie benefity. Nie jest to zatem powód do zniechęcania się, a przeciwnie. Mówimy tutaj o zyskiwaniu siły, budowie masy mięśniowej, potencjalnie zwiększeniu poziomu testosteronu, choć wpływ treningu na ten hormon długofalowa to sprawa ze sprzecznymi wynikami badań, w którą nie będę się teraz zagłębiał. Chwilowy strzał testosteronu po treningu na pewno wpłynie pozytywnie na samopoczucie i chęć powtórzenia wysiłku. Odpowiadając zatem na pytanie, czy twój stary może zrobić formę, brzmi: to był stalowy szok, a teraz do następnego.
Jeszcze jak?